Witam. Wiadomości z ostatniej chwili. Niestety dzisiaj nie mam dla was odcinka. Ani Star Wars, ani nic innego. Niestety jestem zawiedziony tą sytuacją, ale tak wyszło, że niestety nie mam dzisiaj czasu. Ale spokojnie, wkrótce wrzucę kolejne filmy. Nie martwcie się, nie umieram. A przynajmniej na razie. Jeśli chcecie więcej moich filmów, pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu moich filmów i komentowaniu. To bardzo pomaga. A tymczasem ja się z wami będę żegnał. Zaraz. A więc jednak dzisiaj mamy jakiś film. Właśnie go nagrałem. Dobrze, ale jakiś sensowniejszy film. Next time. See ya.